Kiss or Slap Challenge, tylko że z dodatkową opcją, czyli wylania butelki e, na łeb. Chcesz sobie wylać butelkę na łeb?
Przetestuj, dawaj.
E, także w dzisiejszym odcinku będziemy najprawdopodobniej wszyscy moksi.
Ale pra!
Wszyscy najprawdopodobniej będziemy moksi. Dredziarz.
Oblać się?
Tak jak usłyszeliście, dziewczyna będzie miała do wyboru wybrać e, każdego z nas, czyli do wyboru będzie kuzyn, dredziarz i ja. Dziewczyna będzie musiała e, wybrać, kogo będzie chciała oblać, kogo będzie chciała uderzyć w twarz, a kogo będzie chciała pocałować. Chyba wytłumaczyłem to najprościej jak się da.
Elegancko.
E, jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw taki sam czerwony przycisk, e, jaki widzisz tutaj na paluszku, tam na dole. A my co? Szukamy dziewczyn, dredziarz, nie?
Zapraszamy do oglądania, pozdro! Jo.
Zapraszamy do oglądania. Dobra, dawajcie do tamtej dziewczyny.
Woda przygotowana.
E, coś czuję, że dzisiaj będzie śmigus dingus na mnie.
Uhu, złapałem.
Nie czuję się dzisiaj w formie. A ty?
Śmigus dyngus,
Czemu?
Ja
lany
Czujesz się w formie?
czuję formę, czuję stuprocentową formę dzisiaj.
poniedziałek, śmigus dyngus.
Ty, ty, ty weź, weź, ty, ty zapytaj.
Ja? Ale co mnie pchasz?
Zapytaj.
Jasne.
Chciałabyś może wziąć udział w Kiss or Slap między nami? Możesz kogoś oblać wodą, uderzyć w twarz, dać buziaczka. To od ciebie zależy.
Czemu nie?
Kogo chcesz oblać?
Mm.
Hmm.
Może go.
No to dobra.
O,
Całe jak to
Tak, tak
będziesz
ma, jak to ma być?
grubo?
No, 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 no całą butelkę, no.
Ale całą wodę? Całą butelkę wody?
A tak na ten czy...
Nie, no normalnie tak jak chcę. Dosłownie tak jak chcę.
Tak jak chcę?
Tak jak chcesz, no.
No dobra, no to wal.
Dobra, już, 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 wystarczy. Jak tam śmigus dyngus? Mokry jest, może sobie fryzurę popraw.
Okej, teraz musisz uderzyć kogoś w twarz.
Ciężka decyzja.
Ja myślę, że nie.
Ej, w sumie myślałem, że będzie mi zimniej trochę.
<laughs>
No to może... No ciebie.
No, wal. O Jezu Chryste.
Uważaj, po, po, popraw sobie maskę, mordo.
Ja chyba wolę być oblewany jednak.
Nie, wiesz co, ja wolę być e, jednak
No to ciebie tak.
Klasa. <laughs> Dobra, dziękujemy ci za udział.
Wolisz, wolisz być oblewany?
E, możesz dopić tą wodę jak chcesz, to sobie ją weź. Więc e, idziemy dalej poszukać ładnych dziewczyn.
I co sądzisz, że jak na pierwszy rzut oka dostałeś od razu, no.
E, co ja sądzę? Wolałem dostać niż zostać oblany, tak szczerze mówiąc.
A ja na odwrót, ja wolę, żeby mnie ktoś oblał.
No tak, ale... Ale co sądzisz o tym, że on został pocałowany, a nie ty? Czy ty?
E, nie mam pojęcia, o co chodziło. Trudno mi jest, trudno mi jest ocenić.
Tak, też się tak zastanawiam, nie wiem.
Ja też nie wiem.
Tamte? Nie za młode?
Wyglądają trochę, ale można zobaczyć.
Wyglądają jakby, jakby ze szkoły wracał.
No.
Dobra, ty się pytasz. Ty jesteś Alvaro dzisiaj, jesteś mokry.
To ja jestem Alvaro.
A, leć,
Mam po
Mokry
leć, leć, leć.
francusku Chcielibyście wziąć udział w challenge'u?
chłopak! Kiss or Slap?
Albo
Okej, no.
Kiss or slap, ale z wodą jeszcze dodatkowo.
oblać wodą kogoś?
Że możecie oblać.
No spoko.
Buteleczka, pa, łap.
Dobra.
<laughs> Możesz zacząć.
A drugiej, daj drugiej koleżance też butelkę. Musi...
A nie podzielicie się razem może na
No dobra, niech się
Tak,
No nie,
jedną butelkę?
tak, ja
podzielą.
nie, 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 dwie, dwie, dwie normalnie.
całą! Ja została, została wylana normalnie.
Poproszę.
E,
Dobra, proszę bardzo,
Ej, ale...
czyli wiecie, na czym to polega?
proszę.
E, jedną osobę oblewacie z naszej trójki, drugą musicie uderzyć w twarz, e, trzecią całujecie w policzek.
Okej.
Wszystko zrozumiałe?
Dobra, to zaczynasz? Ty zacznij. Dobra. E...
Na kogo chcesz wylać?
Na niego.
Oj tak, co? Nie, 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 dredziarz, dre, calutką,
O, o,
Zobacz, jestem cały mokry.
calutką, calutką, calutką.
o tak, oh yeah.
Całą, całą, całą.
Lubisz być mokry, nie?
Dobra, już wystarczy.
Czekaj w ogóle.
Na kogo?
Dobra.
Woda?
O,
Na niego.
Kurde, drugi raz dawaj.
Ja na razie jestem suchy. Uff.
Jeszcze w ucho dostałem.
Nie no, całe, całe, calutka buteleczka.
O Jezu. Teraz to serio jak mob wyglądam.
Dobra, teraz to w twarz.
To już przesada.
Dobra.
Ja, ja go. Ja, ciebie.
Nie chcesz?
Tak. Dobra.
No to wal.
Trzymaj. Boże, jak dawno nie widziałam chłopaka.
Zostałem chamsko oblany.
O kurwa.
O, ale mu wyżeniło, ojej!
Uuu.
Co tu się stanęło?
Dobra, teraz ty kogo bijesz?
Co tu się stanęło?
Go. Daj. Trzymaj.
Ach, świetnie.
Czyli, czyli...
Ja już jestem mokry.
Aha, czyli... Aha.
Okej, czyli ty całujesz mnie, a ty całujesz jego, tak?
Tak. No dobra.
Jezu, cały mokry. Thanks, thanks, thanks.
No dobra, dzięki dziewczyny.
Ja na razie wychodzę na tym najgorzej, ciągle jestem bity albo oblewany.
Dzięki.
Jak to się stało, to nie wiem.
Ojeju, a weź...
Jezu, dobra.
Jak... Boże, ale szkoda mi cię, naprawdę.
Będzie mokry, oblany.
Nie jest źle, jestem suchy, jestem suchy, więc jest dobrze, ale y, ten, powiem ci, że tak, że, że w tym blondzie to tak, no już, już nie jest to samo.
Trzasnęła ci trochę, co?
Już nie jest to samo.
Nieprawda, prawda, że lepiej w, w blondzie.
Ale mówiłam ci, że lepiej... No nie, przecież mówiłam ci, że lepiej w brązie.
Może, możecie wpisać w komentarzach, czy lepiej w blondzie, czy lepiej w brązowych włosach. Mi się wydaje, że w blondzie wygląda lepiej, więc pozdro.
Ja się cieszę, bo przynajmniej nie zostałem oblany.
Jeszcze.
E, jeszcze nie zostałem oblany, może to kiedyś nastąpi.
Ja jestem zawsze oblewany. Ja, ja ciągle mnie leją, albo w ryj, albo wleją na mnie wodę.
Może tamte?
Ty dawaj, bo one są...
On nie został stary?
Nie, no ile one może mają?
A to nawet nie wiemy, ile oni mają.
dwadzieścia?
Dobra, to kto podchodzi?
No ty dawaj tym razem.
Teraz ty.
No to chodź.
Po kolei.
Teraz twoja kolej. Przepraszam, koleżanki.
Sorki dziewczyny, mam pytanie. Nie chciałybyście może wziąć udziału w challenge'u, w którym musicie wybrać, kogo chcecie pocałować, kogo chcecie oblać wodą, a kogo chcecie uderzyć w liścia?
Mo- możemy.
Macie dużo asortymentu.
Możecie? Dobra, no to super, to co? Może najpierw oblewanie wodą. Dawaj butelkę, jeszcze jedną.
Proszę bardzo.
Kogo z nas chciałybyście oblać e, wodą?
Sami możecie wybrać.
Same możecie wybrać, pewnie, tylko tutaj, postacie.
Ile tej wody powiedz?
E, całość.
Butelkę.
Yy, ciężka decyzja.
Butelka kogo wybierasz? Ciężka dyskusja, no.
No. Nie? Dobra, leję.
Co się dzieje?
Po kolei czy... Dwa.
Po kolei czy jak?
Dawaj dwa naraz.
Dobra.
Bracia oblani.
O, fuck.
Zobacz, co się dzieje.
To ja już dzisiaj na mnie...
Tak się to zakończyło, moi drodzy, na tym odcinku.
Jest dobrze.
Nie.
No dobra, nie, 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 nie.
Jak się czujecie?
Teraz liść.
Czujesz się mokry?
Teraz musicie uderzyć kogoś w twarz.
Ja powiem tak. Ja już na mnie dzisiaj wylali z dwa litry wody.
Już masz dosyć.
Czyli liść, tak? Dobra, dawaj. Dobra, spoko. Na przebudzenie.
Teraz ty kogoś musisz uderzyć w twarz.
Ale dlaczego tak mu mocniej zajebałaś? Wiesz, że możesz powtórzyć jak coś.
A dlaczego? Bo...
Mo no może właśnie, możesz powtórzyć, jeżeli chcesz.
Ale dlaczego? Nie było to nigdzie zapisane w żadnych zasadach, nigdzie.
No dobra, dobra. Ale ona może jeszcze wybrać. Dobra.
Wybieraj.
No to niech wybiera.
Kogo chcesz uderzyć?
Nie patrz się na mnie, wybieraj Alka.
Kogo chcesz uderzyć?
Dawaj.
Dawaj, wybieraj.
Ha, ha, tak, nie tak mocno.
No, za lekko.
Weź się zamknij, daj.
A weź jeszcze raz, no bo tak...
Patrz, ja ci pokażę.
I, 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 i z prawej ręki może, co? Ja podtrzymam.
Dobra, dawaj, walimy się tu. Dawaj, lecisz mnie.
Daj, ja ci zaraz
Dawaj. Ja chcę to poczuć.
No bo...
Ja chcę poczuć, że żyję.
Weź, weź podejdź tu z kamerą.
Jakbyś to, jakby to był twój najgorszy chłopak, nienawidzisz go, zdradził cię cztery razy, cztery razy cię zdradził.
Ale... Czekaj, Aleks, podnieś mu włosy! Aleks, podnieś mu włosy!
Dobra.
Dobra, ja sobie poradzę.
Dobra, dawaj, niech we włosach wali go.
Dawaj, lecisz.
O, no bym powiedział takie dwa na dziesięć, ale jest dobrze. <laughs> Mo może koleżanka się bardziej postara.
Dobra. To co, teraz całujesz jego w ten, w, w policzek, tak?
Nie wiem, może być.
No, no to, to tak wyszło, no.
<laughs> Może być.
Dobra.
Podwójny.
Jest! Wygrałem pierwszego buziaka!
Dobra, cóż, dziękuję bardzo dziewczyny za wzięcie udziału, a my idziemy szukać dalej dziewczyn. W końcu jestem mokry, gorący, napalony, rozgrzany do czerwoności. Także <laughs> możemy szukać kolejnych dziewczyn, bo ja jestem zawsze gotowy.
O.
Dobra, dawaj, no szukamy dalej, ja już tak jestem cały mokry.
Ja chyba coś widzę, ci powiem, ja chyba coś widzę.
Problemy w głowie.
Ja chyba coś widzę.
<laughs> Ty to dużo rzeczy widzisz, których nie powinieneś widzieć.
Chyba coś widzę, ty, ale całkiem fajna, całkiem fajna. Dobra, odbierz.
Dobra, ty lecisz, bo ja już się pytałem. Jego nagrywaj, nie mnie.
Cześć, mogę zadać ci pytanie? Może chciałabyś wziąć udział w challenge'u? Kiss or slap albo wylej butelkę wody na głowę? Do nas trzech.
Tak, między nami masz tutaj duży asortymencik, możesz sobie wybrać butelkę większą lub mniejszą. Dobra, wzięła mniejszą.
To kogo wlewasz?
<laughs> Więc decyzja należy do ciebie. O Jezu, uważaj.
Jest.
Musi zadecydować, kogo chce oblać. Ja jestem ciekawy, kto zostanie oblany.
Hmm. To jak bezpośrednio wleciała, co jest?
Ale przynajmniej nie dostaje w twarz, także jest dobrze.
My umyjemy włoski. <laughs>
Jednak...
Ty, ale jak masz mokre te włosy, to takie niebieskie masz.
Niebieskie?
No tak chyba coś.
No.
Zmieniam kolor włosów.
Dlaczego tak szybko? Dlaczego tak ostro?
Nie wiem, nie, bezpośrednia.
Dobra, teraz musisz zadecydować, kogo chcesz uderzyć w twarz.
Bezpośrednia.
Nie uderzyć? Dawaj.
Ole mu...
O!
On... Koleżanka się nie pieprzy. Je, jest konkretna, jest konkretna. To mi się podoba. Dziękujemy za udział i co? I szukamy dalej. Szukamy dalej.
Dziękujemy za udział.
Siema.
Dzięki.
Pa.
Sorry dziewczyny, mam pytanie. Nie chcecie wziąć udziału w challenge'u, w którym musicie wybrać między naszą trójką. Kogo oblać wodą, kogo uderzyć w, z liścia w twarz, a kogo pocałować w policzek.
No możemy.
Proszę bardzo. To dla was.
Więc wybierzcie pierwszą osobę, którą byście chciały oblać wodą po prostu.
Ja? Dobra,
On?
To ja się odsuwam, bo chlapię.
dobra, ale wiecie co?
Kogo chcesz oblać wodą?
No nie wiem, coś mi.
Dobrze.
Musicie wylać całą butelkę dosłownie tak jak... Całą tak jak chcecie to zrobić.
No dobra, to dawaj, ty
Zróbcie...
Na całe włosy.
pierwsza, bo zanim oni się...
Zróbcie to tak jak chcecie.
Dobra.
Calutką na, na nich.
Dawaj.
Teraz?
No. Chyba nie trafiłem. Dobra, nie ma tam już nic, spokojnie. O, dzięki, możesz mi oddać rzeczy.
Dobra, teraz kogo chcecie uderzyć w twarz? Nie? A ty? Okej.
Dziękuję bardzo.
Okay. O kurwa.
O Jezu, filmy bawią nie uczą.
A ja mam to zrobić, mogę zrobić to mocno, nie?
Zajebałaś, dobra.
Mogę się wyżyć na tobie?
Możesz zrobić to tak...
A na nim tak, na nim tak.
Dawaj, słuchaj. Za wszystkich chłopaków, za wszystkich chłopaków.
To może okulary zdejmij.
Zdejmij.
Wyobraź sobie, że zdradziłem cię cztery razy. Cztery razy.
Ale to musisz, ale... Bo ty się nigdy nie ten, nigdy nie wystawiasz twarzy, poczekaj.
<laughs> Słuchaj, wa- jak nie wystawiam twarzy?
Cztery razy.
O mój Boże.
Wiesz co?
O!
Krzywo! Mocno, ale krzywo!
To jeszcze raz?
A może panie chcą wziąć udział?
Nie, raczej nie.
Dobra, to teraz buziak.
Mocno, ale krzywo.
Uuu.
Dziękuję bardzo.
Jest, dostałem drugiego.
E, zostałem skarcony dzisiaj.
Dobra, dziękujemy dziewczyny.
E, dzięki.
Dzięki.
Słabo te dziewczyny biją, słabo, naprawdę.
Nie jest źle.
Jak widać...
Wyglądam, jakbym miał na sobie worek, nie jest.
A ja jestem suchy, więc jest dobrze.
Tak, tak, tak.
W miarę suchy. Powiem wam tak, boli mnie to na maksa, ale, ale jest dobrze.
Czekajcie chwilę. Widziałem, że nagrywacie Kiss and Slap, a moje koleżanki się wstydzą, może byście je wzięli, co?
Co jest?
Do odcinka?
E, no możemy wziąć, ale tu jeszcze do, do, dodatkowa opcja dochodzi, czyli oblanie wodą.
No tak, dobra.
No tak, oczywiście, że tak, więc y, mogę wam od razu dać buteleczkę w rączkę.
Okej, okej. Dobra.
Y, tą mniejszą, <laughs>
Dobra, bawcie się.
To kogo chcecie oblać wodą?
oczywiście.
Eee, ciebie.
A ty?
Mnie.
Albo nie, ciebie pocałować, ciebie uderzyć, ciebie oblać wodą.
Okej.
Dobra. To co ja pierwsza?
A co to miało być? Ojeju!
Ale czemu?
I jaka akcja podwójna!
<laughs>
Ej, a komu buziaka policzek?
Weszła, zrobiła zadymę i poszła.
Ty, a komu buziaka?
Nie ma buziaka.
Nie, a buziaka? No dobra, ty?
Ciebie oblać.
Wyżyła. Ty chcesz zrobić to samo co ona, nie, nie, nie. Ty nie bierzesz konkurencji, nie, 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 nie bierzesz w tym udziału. To jest...
Ale to co, ustawiliście to? Ej, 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 ej.
Ej, chwila.
Ej, no właśnie, dlaczego on tak podszedł do ciebie i...
Ej, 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 to jest jakieś ustawione.
No bo one tak jakby... Jedna koleżanka nie może pocałować.
No to po co podchodzicie do nas i się pytacie? No Jezu Chryste, dobra, chodź.
Ej, no poczekajcie, no co z nią, ej!
Nie wiem, to była krzywa akcja, nie wiem co się stało, wydaje mi się, że to, to nie było normalne.
Dobra, pa!
Jestem cały mokry, no ale trudno, idziemy szukać dalej dziewczyn, tak.
Ty zawsze jesteś mokry. Ej, ale poczekaj! Dobra, dawaj jeszcze jakieś jedne.
Nie wiem. Powoli, powoli, wydaje mi się, że chcę wracać do domu, no.
Jeszcze ktoś, czy, czy, czy kończymy
Nie, no to
A
odcinek?
może już jak już i tak jesteśmy mokrzy.
tamte? Patrz. Jakieś małolatki.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie
Małolatki, małolatki.
No dobra, dawaj.
wiem, czy nie chcę kończyć odcinka.
Na, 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 na,
Chcecie kończyć
No tak, już
na.
odcinek?
jesteśmy mokrzy, dobra, dawaj no, dobra.
No dobra, ostatniej do auta spieprzamy, no.
Tak?
W sensie oblały mnie, podstawione były. Tamte ostatnie dziewczyny były podstawione, po prostu podstawił je. Yy...
Jakiś...
Dla fejmu i tyle, bo chciał być na odcinku.
Chciał zrobić pranka dla fejmu, tak, tak mi się wydaje. Yy, I co?
Dobra, ja nie pytam się, lecisz dredziarz na pierwszy ogień.
Dobra, dawaj, leć dredziasty.
Ja już na pierwszy ogień niestety nie pójdę, bo jest po prostu zbyt zimno.
Chciałybyście może wziąć udział w Kiss and Slap? Yy, tylko dodatkowo wchodzi w grę woda, butelka wody.
Oblanie.
Możecie wybrać, kogo chcecie oblać, pocałować, uderzyć.
Yy, I uderzyć w twarz.
Tak.
No okej.
Co tutaj się dzieje na tym kanale?
Tak, dla ciebie największa butelka wody, dostałaś taki bonusik i proszę bardzo.
W ogóle ten dzisiaj odcinek jest masakra.
Dobrze dziewczyny, to która chce pierwsza?
No dobra, ale od czego zaczynać?
E, od oblania wodą. Podejdź bliżej z kamerą.
Chodź, chodź,
Nie bój się.
Może
Wiolcia,
Kogo chcesz oblać?
kamerzystkę oblej?
Tylko kogo...
Wiolcia.
No daj.
O,
Boże, ale ty masz dzisiaj pecha, ale mi ciebie szkoda.
Dobra.
szkoda, jeszcze buciki sobie pobrudzi.
E, teraz kogo byś chciał uderzyć w twarz? Dobra, dredziarz.
Czekaj, bo nie...
E, nagraj, jak dredziarz dostaje w twarz.
Dobra, ale lżej, lżej. Poczekaj, może zdejmę.
A jak uderzę mocno, nie będziesz zły?
Znaczy, wiesz co, już dostałem dzisiaj tak dużo razy mocno, że chyba nie, nie zrobi y, różnicy.
Nie, bo to musi, słuchaj, być mocno, musi. Jak zrobisz mu lekko, to będzie źle.
Ale coś czuję...
No dobra.
Eee, widzisz? Chcę, chcę uderzyć.
Też bym chciała.
Jezu, nie.
O, czekaj, ja ci potrzymam włoski.
O.
Odejdź! On ma fetysz trzymania moich włosów! On zawsze chce trzymać moje włosy.
Dobra. Nie, po prostu, po prostu udoskonalam uderzenie.
Zostaw te włosy, człowieku.
O!
Uuuu!
Ścianę! Jak ty chyba nigdy nikogo z liścia nie waliłaś, tu mnie
To było mocne.
Chcesz się założyć?
uderzyła zamiast... Ty do mnie nie podchodź, ty
Mogę jeszcze raz.
Chcesz się u...
do mnie nie podchodź, ty do mnie nie podchodź.
Dawaj, ja jak cię walnę w liście, to wtedy już ci się odechce.
Nie, nie, do mnie nie podchodź, nie, proszę.
No to się nie odzywaj.
Dobrze. Teraz ty decydujesz, kogo chcesz oblać.
Eee,
<laughs>
ty.
Ja?
No.
No okej.
A mogę wpaść?
A czemu nie?
Możesz, pewnie.
Całą. Dobrze mu tak, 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 dobrze mu tak, tak.
Ojej, biedny.
<laughs> Jak szczur, mokry szczur, yy, kurde, z miasta.
Ale twojej dziewczynie się to spodoba.
I zobacz, ja jestem mokry w ogóle z tyłu.
Nie, nie jesteś.
Dobra, teraz e, kogo chcesz uderzyć?
A możesz lewą? Bo już mnie prawa boli.
Ja jestem leworęczna.
Dobija mnie ten odcinek.
O, jest leworęczna, także masz przesranę. No. Nie, nie było
Ale nie było mocno, nie było.
Auć,
mocno, nie było mocno.
Ale już mnie bolą te policzki.
auć, auć, auć.
E, dobra, teraz... A ty całowałaś? Nie.
E, nie.
No, no to musisz... Nie, tak?
Aha, zrobiłem to trochę nie po kolei.
E, dobra, te...
Został ci buziaczek. Oczywiście dla mnie.
Fu.
Mmm, mm, ale smaczne.
Fu.
Dobra.
Nie.
Teraz e, ostatnia dziewczyna, e, także...
<laughs> Dobra.
Ty. Ale...
Co?
Ej, ale mogłabyś trochę uważać, co robisz.
Ale uważaj na kamerę. Dobra, no dobra, skończmy to może, zakończmy powoli.
Ale ja już, ja już nie chcę tego nagrywać.
Ej, dziewczyny was chyba dzisiaj nie lubią.
Eee, zostaliśmy za to. Dziękujemy w ogóle wam za wzięcie udziału, dzięki, pozdro. Eee, więc co, możemy zakończyć odcinek.
Dobra, ty to już być cicho.
Kamuś, zakończ.
Zakończ ty dzisiaj odcinek.
Dobra, ja to, ja to zakończę, dawaj.
Cześć.
Dobrze. Dziękuję Państwu za obejrzenie. No cóż, wyszło jak wyszło, wszyscy jesteśmy moksi. Może i dobrze, może...
Ja też nie wiem, co.
Została mi.
Może, mo, może muszę zmienić kolor włosów, nie wiem.
Cześć.
Piszcie w komentarzach na jaki.
Dobra, dobra, ja to zakończę. Cześć.
Cześć! Widzimy się w następnym odcinku. Yo!
Ty też chcesz powiedzieć cześć?
Witam was, kochani, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, który będzie polegać na tym, że wypełnimy cały, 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 cały pokój świeczkami. Nie wiem, czy to będzie jeszcze pokój, czy łazienka, czy cokolwiek. W każdym razie rozpalimy te świeczki i podgrzejemy temperaturę do takiego stopnia, że nie będzie dało się tam po prostu wytrzymać. I ta osoba, która ostatnia wyjdzie z pokoju, który będzie cały... I osoba, która ostatnia wyjdzie z pokoju, który będzie wypełniony cały świeczkami. Przestań mnie straszyć. Wygrywa. Ile chcecie wygrać? Co?
No tak, na pocenie się film.
No na pocenie, no.
No to nie wiem, z tysiąc pięćset?
Nie ma opcji.
Mm, tak, tysiaczka.
Nie.
pięćset.
Mniej.
Tysiaczka.
tysiąc pięćset powiedziała.
sześćset. Bierzecie udział za sześćset czy nie?
Tysiąc. Tysiąc. Ale ty i tak nie masz wyboru.
siedemset, jak moje buty.
A ty wy też nie macie wyboru, bo zaraz wam fejmu nie dam. sześćset złotych i tyle. Do wygrania będzie...
Ale patrz, jak to on jest wredny, tylko że myśli, że tu jesteśmy dla fejmu.
Do wygrania będzie sześćset złotych.
Chociaż przedstaw nas.
Osoba, która ostatnia wyjdzie, e, osoba, która ostatnia wyjdzie w spokoju, wygrywa sześćset złotych.
I będzie spocona.
I będzie spocona, mega spocona. Świeczki trzeba zapakować.
Mm, malinki, lubię malinki.
Słyszycie?
Ale ładnie, a kupisz mi taką
Świeczki trzeba zapakować.
Dobra, dawaj.
jedną?
<laughs> Dawaj wszystko, wszystko.
Jak wszystko?
Całą Wszystkie jakie są.
Ej! Ej, ej, jak wszystko? Wiesz, ile kasy na to wydam?
Kierowniku!
No bez przesady, dredziarz.
Bo musisz mocno
Dobra, ja już.
Już mam swój koszyczek.
A trochę nie za mało?
Jak za mało?
Może jeszcze pójdę po jeden.
Ale sam powiedziałeś, sam powiedziałeś, że chcesz dużo, więc o co ci chodzi?
A, tu jest.
No ale nie aż tyle, no Jezu.
No jak? Jeszcze po jeden trzeba iść chyba.
Ci mnie.
Ty, a może zobacz, może tutaj są świeczki. A, no to dawaj w tych kartonach od razu.
Dobra, kartony.
Dobra, weź, kurde! Do cholery, wiesz ile ja pieniędzy wydam?
Co, by chciałeś świeczki, tak?
Nie, nie ma opcji.
Mieliśmy całą chatę w świeczkach zrobić.
Będzie, cała, będzie cały pokój w świeczkach, ale tyle...
Całą chatę!
Całą chatę!
Wystarczy już, wystarczy, dobra, wysta- ej, serio, wystarczy już. Dredziarz, te świeczki muszą przetrwać, okej?
Nic ci się nie stało?
Dobra, weź odejdź ode mnie.
A, szkoda.
Dobra, zbieraj lepiej te świeczki, a nie tutaj jeszcze dyskutujesz. Właśnie, teraz ty zbierasz.
Klękaj! No ty od tego jest,
Ja rozwaliłem, ty
Dobra.
ja tego nie ruszam.
zbierasz.
Dobra, może troszeczkę ogłady i te świeczki mają przetrwać, okej?
To chyba, chyba może zaraz będzie po świeczkach.
Te świeczki mają przetrwać.
Sorki, sorki.
Zobacz, ja mam świeczuszki, termometr. Jak ja go trzymam, to poza skalą. Taki gorący ze mnie chłopak.
Uuu.
Wow, taki chłopak gorący.
<laughs>
Założę się, że odpadniesz pierwsza.
Nie, a ja myślę, że ty odpadniesz pierwszy, albo dredziarz.
A dlaczego ja mam odpaść pierwszy?
Dredziarz.
Ja nigdy nie odpadam pierwszy.
Czemu to jest jedna świeczka?
Dredziarz, bo on jest słaby w takich rzeczach, szczerze mówiąc.
Czemu jest jedna świeczka? Y, opakowanie mi się rozwaliło.
Dobra, wiem, kto odpadnie pierwszy. Karina odpadnie pierwsza.
A, no tak. Albo dredziarz, bo on jest słaby w takich rzeczach, szczerze mówiąc.
Masz.
Ej,
Odpadniesz pierwszy. Dobra, okej. Musicie posprzątać tutaj. Wszystko musi być zabrane.